W dzisiejszym odcineczku obiecana smart kamera do <laughs> smart campera. Pokazywałem w którymś z poprzednich odcinków zakupy w sklepie Action, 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 które poczyniłem i wśród tych zakupów była między innymi ta kamera Wi-Fi działająca w systemie Tuya między innymi, kamerka firmy L S C z serii Smart Connect. L S C to według mnie jest, ale to tylko według mnie, to jest marka własna właśnie tego Actiona, Actiona, bo w sumie tylko tam widziałem ten sprzęt i plus tam gdzieś w ogłoszeniach jeszcze, ale, ale tak w sprzedaży tylko tam, więc to przypuszczam, że to jest ich marka własna. W każdym razie jest to kamera działająca po Wi-Fi. Kamera jest bardzo małych rozmiarów, taka naprawdę malutka, kompaktowa kamerka. Zasilana jest za pośrednictwem U S B C, złącza U S B C, więc jest to bardzo praktyczna rzecz do wykorzystania w kamperze, w którym zawsze jest tych gniazd najwięcej. Zasilana jest pięcioma woltami, pobiera jeden amper, więc troszkę prądu żre, o czym trzeba pamiętać. Produkt oczywiście chiński, jak wszystko. Kamerka z zewnątrz jak wygląda, każdy widzi. Tylko dopowiem, że tutaj u góry ma taką diodkę, która gdy kamera pracuje, to świeci. Można ją też wyłączyć w aplikacji, co jest bardzo fajne. Wtedy tej kamery nie widać, że, że ona pracuje. Z tyłu ma jakiś tam przycisk resetowania. To gniazdo. Kurczę, to nie jest U S B C, wprowadziłem was w błąd. Mikro U S B. Zasilana jest przez mikro U S B. Nie wiem, skąd mi się wzięło, że to jest U S B C, ale jakoś tak... E, dobra, przepraszam, błąd. Nieprzygotowany jak zwykle. W każdym razie zasilana jest z, z mikro U S B. Z tej strony jest jeszcze gniazdo, e, karty pamięci mikro S D. Od tyle. To taki... A, jeszcze dodatkowo ma stópkę. Stópka jest ruchawa. Dosyć duży zakres ma, e, regulacji. Kamerę można postawić. Kamerę można też na przykład wziąć do góry nogami, bo też ma możliwość w aplikacji odwrócenia kąta patrzenia o sto osiemdziesiąt stopni i wtedy można sobie do góry nogami ją umieścić. W komplecie jest jeszcze taka taśma, którą można po prostu tą kamerę sobie przykleić. O tyle. To, aha, dodatkowo jest jeszcze oczywiście ładowareczka i przewód dosyć krótki, no ale, ale jest on ma gdzieś koło metra długości. Są tam jeszcze oczywiście jakieś papierzyska, pierdolety, nie będziemy tu jakichś unboxingów robić. Kamerka jest o tyle fajna, że ma bardzo szeroki kąt widzenia, więc powinna spokojnie ogarnąć całego kampera. Zaraz to tu podłączę i pokażę Wam przykładowe nagrania. Co jeszcze fajne, bo oczywiście już sobie ją bawiłem się nią.
Ma bardzo dobrą jakość nagrywania, bardzo fajny obraz, naprawdę wręcz rewelacyjny, jak na sprzęt tej wielkości i za pieniądze, które kosztuje, bo kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych. W tym akcjonie jeszcze jest druga kamera dostępna, taka obrotowa, która kosztuje sto dziewięć złotych, którą można sterować po prostu prawo-lewo za pomocą aplikacji, można ją sobie obracać. Ta jest stała, ta się nie obraca. I tak jak mówię, zasilanie po U S B, więc naprawdę łatwo to zaimplementować w kamperze, nie trzeba podłączać do dwieście trzydzieści, używać przetwornicy i tym podobnych rzeczy. Także mówię, świetna jakość nagrywania, bardzo łatwe połączenie i konfiguracja. Konfiguracja za pośrednictw-, odbywa się za pośrednictwem bądź aplikacji takiej, która tutaj jest pokazana, czyli L S C Smart Connect, bądź też za pomocą aplikacji Tuya. Nie trzeba korzystać koniecznie z tego, jeżeli korzystacie z innych sprzętów typu Smart Home, jakieś gniazdka, żarówki, światełka, głowice do grzejników, inne pierdolety, które działają w systemie Tuya. Można spokojnie nie instalować kolejnej aplikacji, tylko podłączyć to właśnie do Tuyi. Zresztą ta aplikacja, ta L S C jest dosłownie bliźniaczo, bliźniaczo podobna, jakby klon, klon aplikacji Tuya. Podłączam, pokażę, jak to się konfiguruje, no i przede wszystkim jak to nagrywa, bo nagrywa świetnie. U S B mamy podłączone, w momencie kiedy się podłączy i ona nie jest zalogowana do sieci, świeci, do sieci, świeci na czerwono ta, ta dioda. Do pracy potrzebny jest router, router bądź na przykład telefon z udostępnionym internetem, który działa jak router, aczkolwiek telefonu nie polecam z tego względu, że telefony po jakimś tam czasie nieaktywności rozłączają sieć w celu oszczędzania energii, więc lepiej jest korzystać z routera. Ja korzystam z tego typu routerków, mam takie dwa do, do różnych kart. Akurat do tego nie będziemy podłączać, tylko do drugiego, który pracuje teraz cały czas tutaj u mnie w kamperze. Ale mówię, no tego typu rzeczy używam po prostu do rozgłaszania internetu w kamperze. Tam mam na stałe kartę, która mi działa czy to w Polsce, czy za granicą. Jak potrzebuję gdzieś tam zmienić inną kartę, użyć, to używam drugiego routera. Aby to uruchomić, trzeba oczywiście pobrać sobie aplikację Tuya. To już nie będę dokładnie tłumaczył, jak działa aplikacja Tuya, bo y, można znaleźć na ten temat wiele informacji w internecie. W każdym razie dodajemy sobie, wybieramy sobie dodanie nowego urządzenia. W telefonie musi być włączony Bluetooth oraz G P S, żeby to skonfigurować. No oczywiście sieć Wi-Fi. Aplikacja wyszukuje sobie automatycznie nowego urządzenia. W tej chwili, tak jak tu widzicie, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać wszystko, ale myślę, że tak. Wyszukuję sobie nowego urządzenia. Jeżeli go nie znajdzie, bo czasami znajduje, czasami nie znajduje od razu automatycznie, to wybieracie po prostu urządzenie wideo i kamera bezprzewodowa Wi-Fi. Trzeba odznaczyć tu wszystkie potrzebne funkcje. Wybrać sieć, która u Was pracuje, czy to w mieszkaniu, czy w, tak jak u mnie tutaj w kamperze, moją sieć. Podać hasło do tej sieci, czego oczywiście na wizji nie zrobię. Po wpisaniu hasełka jedziemy dalej. Pojawia się kod Q R i ten kod Q R należy sczytać kamerą, zrobić coś takiego. I jak usłyszycie tego typu dźwięk, odznaczacie, że w aplikacji, że usłyszeliście dźwięk i następuje parowanie. To chwilkę trwa i w tej chwili mamy podłączoną kamerę. Jak widzicie, L S C Smart Indoor Camera jest podłączona. Wystarczy kliknąć na zakończono i w tej chwili, w tej chwili kamera powinna zacząć działać, ale tylko powinna, nie? Eee, cyk. Jeszcze raz. I proszę. Jak widać, kamera, kamera została podłączona i kamera, e, pracuje. Można sobie obraz powiększyć. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać tutaj na tym, na tym ekranie, ale obraz można sobie, e, powiększyć i dać na cały ekran. Można też w, tutaj w tej aplikacji jest jeszcze kilka funkcji, typu na przykład zrobienie zdjęcia, ono automatycznie zapisuje się w albumie w telefonie. Można uruchomić nagrywanie, wtedy też nagrywa się do telefonu i, i nagranie jest przekazywane bezpośrednio, znaczy nagrywanie odbywa się w telefonie, nie w samej kamerze. Można ustawić sobie różne poziomy alarmu, typu na przykład czujnik ruchu. To jest bardzo fajną opcją, bo w momencie, kiedy ta kamera wykryje ruch, ona wysyła do Was powiadomienie i w tym powiadomieniu jest dodatkowo zdjęcie, które wykona. Także w momencie, kiedy wykryje ruch, przesyła do telefonu po prostu powiadomienie. No to przed chwileczką wyskoczyło, ale spróbujemy jeszcze raz jakiś ruch tutaj wywołać. I tak jak widzicie, przesłało, wysłała do mnie w tej chwili powiadomienie. Te powiadomienia są dostępne też z poziomu aplikacji. Centrum wiadomości i wykryła ruch. I proszę, wysyła też zdjęcie, które zrobiła w momencie wykrycia, wykrycia ruchu. Jest tu także to poprzednie zdjęcie. Także Na tej zasadzie to działa. Już wiadomo, że coś się dzieje. W momencie, kiedy jest uruchomiona ta czujka ruchu, dostajecie po prostu na bieżąco powiadomienia, że coś się dzieje. Wtedy można, mówię, bądź to ma się to zachowane zdjęcie, bądź też po prostu można się bezpośrednio zalogować na, na kamerę, sprawdzić, co się dzieje, czy to, nie wiem, tylko mucha przeleciała, chociaż tu można ustawić trzy różne tryby powiadomień i w tych takich średniej i średniej i niskiej czułości to nie wykrywa jakichś takich drobnych rzeczy, typu jakaś nagła zmiana światła czy, czy coś takiego. W tej najwyższej czułości wykrywa praktycznie wszystko, cokolwiek się poruszy. Także ustawia się odpowiedni poziom i no i wtedy to działa jak taki, wtedy to działa jak taka czujka, czujka ruchu po prostu z powiadomieniem na telefon. Uważam, bardzo fajna rzecz. Zaraz Wam tutaj mówię, wrzucę w tej chwili, w jaki sposób ta kamera nagrywa w dzień oraz jak nagrywa w nocy. Takie krótkie dwie przebitki. Dodatkowo możecie też zobaczyć, że kąt nagrywania jest naprawdę spory. Mam objęty praktycznie cały, cały kamper. Mam w tej chwili tą kamerę umieszczoną na ścianie grodziowej po prostu. O, w tym miejscu jest umieszczona i obejmuje, i obejmuje praktycznie całego, całego kampera. Także ot, tak to wygląda. Yy, naprawdę znalazłem to bardzo, bardzo fajnym, użytecznym sprzętem, zwłaszcza wtedy, kiedy zostawiam kampera gdzieś tam na jakimś miejskim parkingu, gdzie nie, no nie do końca jestem pewien, czy ktoś nie zainteresuje się tym, co w tym kamperze jest w środku i nie postanowi uwolnić mnie od moich prywatnych rzeczy. Więc no, pff, naprawdę fajna sprawa. Dodatkowo no, uważam też, że te powiadomienia na bieżąco też są super. Z takich minusów jedynych, które zauważyłem tej kamery i w ogóle kamer po Wi-Fi w systemie Tuya, no to jest to, że te powiadomienia mają jakąś tam zwłokę kilkunastu, czasem kilkudziesięciosekundową, tak? Nie dzieje się to, że tak powiem, online od razu. Jest tam jakaś mała, bo mała, ale jednak zwłoka w przekazywaniu tej informacji. Zresztą to nawet widać na przykład po ruchu ręki. Ja widzę, że, że po prostu no mam tam sekundę, półtorej opóźnienia i podobnie z powiadomieniami. Te powiadomienia po prostu przychodzą po jakimś tam, po jakiejś tam chwili. To jest chwila, to nie, nie są, nie jest pół godziny, tak? <laughs> Tylko to jest po prostu kilkanaście sekund zwłoki. Tak działa Tuya i tak działa Tuya po Wi-Fi. Chyba tyle. Tak jak wspomniałem, kamerka kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc naprawdę śmieszne pieniądze, jak za tak użyteczne narzędzie. Na pewno to nie jest jakiś sprzęt profesjonalny, profesjonalnego monitoringu, ale ja też takiego czegoś nie potrzebuję. Nie mam jakiegoś pierdolca na punkcie tego, że, że muszę być Wszystko mieć online, wszystko mieć zautomatyzowane. Od, używam kilku, kilku rzeczy z, z serii Smart Home, między innymi właśnie jakichś tam inteligentnych gniazdek, którymi sobie mogę zdalnie włączyć prąd, czy, czy na przykład takiego smart regulatora pokrętło, pokrętła na, nie wiem jak to się nazywa, wyleciało mi w tej chwili z głowy, ale do, do grzejników po prostu ustawiam sobie jakąś temp- temperaturę i mogę zdalnie albo ustawić jakieś sceny, albo zdalnie włączyć, podkręcić czy skręcić sobie kaloryfer, kiedy mnie nie ma w mieszkaniu, a że nie ma mnie często, to to się przydaje po prostu. Od tyle. Chyba wsio. Mówię, kamerka naprawdę świetna, kosztuje niewielkie pieniądze. To też znalazłem, znalazłem ją przez przypadek. Mam bardzo podobną kamerę, którą mam zamontowaną w domu na stałe w mieszkaniu. Kupiłem ją od Chińczyków i szczerze kosztowała bardzo podobne pieniądze. Od Chińczyków z AliExpress oczywiście. Kosztowała bardzo podobne pieniądze, jeśli nawet nie nawet więcej. Chyba nie więcej, ale bardzo, bardzo podobne pieniądze. osiemdziesiąt dziewięć złotych, naprawdę nie da się lepiej. Takie urządzenia tam, tego typu kamery z jakichś innych marketów, typu na przykład z Ikei, czy w Obi, czy, czy w jakimkolwiek innym sklepie kosztują dużo, dużo więcej. Ikei to chyba ze dwa razy nawet więcej. W Julii też widziałem chyba za sto siedemdziesiąt czy sto osiemdziesiąt złotych, a tu mamy za osiemdziesiąt dziewięć. Pff, chyba się nie da lepiej. Przypominam raz jeszcze, że to nie jest żadna reklama sklepu Action, nie jest to reklama firmy L S C. Kupiłem to za własne ciężko zarobione hrywny, znalazłem przydatnym, dlatego Wam to pokazuję. Tradycyjnie zapraszam do komentowania, jeżeli znacie jakieś inne ciekawe narzędzia, urządzenia działające w systemie Tuya, bo nie chcę kolejnych tam jakichś Sonoffów innych instalować. Interesuje mnie ekosystem Tuya. Jeżeli znacie jakieś urządzenia, które mogą być przydatne w kamperze, a działają na dwanaście bądź na pięć woltów po U S B, to proszę podpowiedzcie, bo z tym jest dosyć częs-, ciężko. Wszystko jest przeważnie na dwieście trzydzieści, a to wiadomo jest strata energii, e, kompletnie niepotrzebna w kamperze. Nie wiem szczerze, co jeszcze mogłoby się przydać, ale tak bardzo szukam intensywnie przełącznika, którym mógłbym zdalnie w ten sposób Webasto wyzwalać. Znalazłem tylko Sonoffa, e, a z tego co wiem, Sonoff chyba nie działa z Tują. Zresztą nie wiem, nie, nie, nie chce mi się aż, nie chce mi się tego kupować, wydawać pieniędzy, to kilkadziesiąt złotych kosztuje i jakby się miało okazać, że trzeba kolejną, e, aplikację instalować. E, wolę pozostać już przy jednym, jednym systemie, jednym standardzie. Tyle. O komentarzach wspomniałem. No i co? Do następnego.